Witajcie. Dojechał do nas niedawno kolejna odmiana kukurydzy. Tym razem przyjechał do nas E S Inventive, czyli odmiana z Euralisu w ilości trzydziestu ton, trzydziestu jednostek siewnych, czyli na trzydzieści hektarów. I tak naprawdę teraz brakuje nam już tylko ziarna z K W S-u i Farmsatu. Ale przecież nie tylko kukurydzę będziemy siali na wiosnę. Więc co jeszcze oprócz kukurydzy? Co innego? Bo no, można by było posiać wszystko kukurydzą oczywiście, ale niestety wtedy dopłat byśmy pełnych nie dostali. Dlatego yy, trzeba coś innego posiać. No i co? Będziemy siać na wiosnę. Zmieniamy deczko otoczenie. Droga fototopeta za mną. E, no a więc co yy, poza kukurydzą? Doszliśmy do wniosku po pewnych przemyśleniach, że w tym roku spróbujemy wreszcie pierwszy raz u nas na gospodarstwie słonecznika na ziarno. Dlaczego słonecznik? Słonecznik jest to uprawa prosta tak naprawdę, która nie potrzebuje większej uwagi, a co tak naprawdę przy dodatkowej hodowli, czy w sumie nawet po prostu w dużych gospodarstwach takie uprawy myślę, że wiodą prym ze względu na to, że nie są, nie wymuszają dużego poświęcenia czasu. Dodatkowo, jeżeli ktoś śledzi mój kanał trochę dłużej, to wie, że na naszych polach głównie e, obfite są w mozaiki. No i na tych mozaikach zresztą więcej mamy piachów, piachudrów, piochów, jak zwał, tak zwał. Więcej mamy tego niż tych lepszych y, klas ziemi, lepszych stanowisk. Dlatego po prostu zdecydowaliśmy się, że potrzebujemy siać, musimy siać takie rośliny, które pozwolą nam jak najwięcej e, teoretycznie, mam nadzieję, że w praktyce zarobić z hektara, niż zboża, które po prostu u nas, no nie mówię, że się nie udają, bo się udają, ale nie są na tyle dochodowe, żeby tak na siłę je po prostu siać. Ktoś powie, no dobra, to na piachach to siejcie żyto i też wam coś tam zostanie. Hmm, zostanie czy nie zostanie, no nie wiem. W najgorszym roku, yy, znaczy w najgorszym roku, w tym roku na przykład żyto mieliśmy na jednym kawałku, yy, bo zostało nam jeszcze ziarno, materiał siewny ze wcześniejszego roku, więc posialiśmy te żyto na ostatnim kawałku, no i nie był to zbytnio dobry rok. Tam zebraliśmy około czterech ton, no i to był taki, ba-, taki bardzo słabe stanowisko, pierwszy rok dzierżawy.
No i teraz powiedzcie mi te wszystkie koszta, no oczywiście one jakieś nie były olbrzymie, bo tam nikt nie zakładał, że to będą wielkie plony. Yy, powiedzcie mi, że gdy żyto było po pięćset złotych gdzieś tam z hakiem, może w żniwa, to czy my w ogóle wyszliśmy na zero, bo tak naprawdę yy, nie pamiętam jakie tam były koszta, ale wątpię, że, żebyśmy tam coś zarobili. Myślę, że tam koło zera to byłoby yy, najwięcej, co mogliśmy tego wycisnąć. A przykładają, przy, mm, przykładając do tego, albo porównując do tego e, uprawę słonecznika, oczywiście to tak mówię trochę też teoretycznie, bo to będzie dopiero nasze pierwsze starcie ze słonecznikiem. E, wydaje mi się, że przy tych kosztach, które słonecznik ma i przy tym, jak, jakie obecnie są e, pieniądze za ten słonecznik, to na, tych pol, na tym polu myśmy mogli śmiało tam parę złotych zarobić e, bez większych nakładów, bez dodatkowej pracy, bo przecież przy życie też jest trochę tego już latania. Oczywiście nie tyle co przy rzepaku na przykład, ale też trochę tego jest. I tak samo na przykład kukurydza. No to kukurydzę w najgorszych latach, jakie mogły, jakie na razie u nas były, to zebraliśmy chyba po osiem ton na piachach, siedem to już był najgorszy, co, najgorszy rok chyba, jaki mógł być, to, że na piachu było siedem ton. No i nawet z tych siedmiu ton przy nakładach yy, rzędu tam, no nie, powiedzmy czterech tysięcy, e, które gdzieś tam mogły być w tamtym roku, trzech czterech tysięcy, no to byśmy nawet przy tych siedmiu tonach e, jeszcze coś by nam zostało. I to już ja mówię, że to jest już tragiczny rok, nie? A na przykład tak jak w tym roku na największych piachach zbieraliśmy po dziewięć i pół ton, tony ziarna, no to gdzieś tam siedem i pół tony wyjdzie pewnie koło na sucho, więc siedem i pół tysiąca ponad, no siedem i pół tysiąca liczmy, że z tego pola nam przyszło, gdzieś tam doliczyć jeszcze suszenie, no to kawał grosza zostanie. I dlatego też zdecydowaliśmy się na słonecznik, bo to jest prosta uprawa, odpowiednia na naszej ziemię i na pierwszy rok siejemy tego osiemnaście hektarów. Ktoś powie, że dużo, jedni powiedzą, że w sumie ok, a będzie to no, prawie dziesięć procent całego areału gospodarstwa, więc może to jest trochę dużo, ale też założyliśmy sobie, że przecież to jest pierwszy rok, wchodzimy w zupełnie nieznaną nam uprawę. Jeżeli wszystko skiepścimy jak tylko będzie można, no to gdzieś zbierzemy tam może w granicach tony i przy na przykład jakbyśmy mieli tylko pięć hektarów na próbę, no to nie wiadomo co z tym zrobić, bo po pięć ton raczej nikt tutaj nie przyjedzie, byśmy musieli jakoś to w mniejszych ilościach gdzieś posprzedawać albo przeznaczyć to na jakoś, nie wiem, na poplony czy coś w tym stylu. A my zdecydowaliśmy się właśnie na osiemnaście, dlatego że nawet jeśli to wszystko skiepścimy, nic tam nie wyjdzie i zbierzemy tę, tą tonę z hektara, no to mamy jednak osiemnaście ton, a to już jest y, przy wadze słonecznika cały samochód y, ziarna.
A w przypadku, gdy pójdzie nam dobrze i będą jakieś tam dwie tony, trzy może tony, jakby były już trzy tony, no to rewelacja, no to wtedy prawie trzy samochody ziarna. Także nie ma problemu z tym, że ktoś, żeby ktoś tego nie odebrał. No dobra, ale słonecznik słonecznikiem. Co jeszcze? Jeszcze dwie inne uprawy. Moglibyśmy więcej tych upraw nawet tutaj zmieścić, ale niepotrzebnie nie będziemy się w mniejszych areałach tutaj rozbijać, więc tutaj dochodzi piętnaście hektarów jęczmienia jarego. Dlaczego jarego? Dlatego, że po prostu zawrót głowy trochę mieliśmy tą jesieni tej i nie udało nam się tego wszystkiego fajnie zgrać, żeby trochę tych ozimin posiać. I dlatego będzie to jęczmień jary. I jeszcze do tego osiem hektarów grochu. Tak mniej więcej na ten, na ten moment mają będą wyglądać struktury zasiewów. Jeszcze oczywiście wszystko może się zmienić, ale już tam gdzieś pomału oglądamy się za materiałem siewnym i co by tu właśnie posiać. Dwa ostatnie lata, jak już był u nas jęczmień jary, to był to jęczmień Melius. Sprawdzał się w miarę i na pewno na, na połowę gdzieś tam pewnie ten Melius pójdzie. Co jeszcze nie wiem. Jeżeli macie coś ciekawego na te nasze piachudry, mozaiki, to dajcie znać w komentarzach. A jeśli chodzi o groch, to będzie to prawdopodobnie batuta, bo u nas jakoś tak co roku jest, no i zawsze te ponad trzy tony jakoś tam sypnie, albo przynajmniej te trzy tony, więc nie jest źle, nie ma na co narzekać. Ale tak jak mówię przy jęczmieniu, to tak tutaj mówię, że jak macie po prostu jakieś ciekawe odmiany, to nie bójcie się tego napisać w komentarzach, ja sobie tam sprawdzę, poczytam, a nuż może coś się uda nowego wprowadzić na gospodarstwo. No i jeśli chodzi o słonecznik, to prawdopodobnie zdecydujemy się na jedną odmianę. Nie wiem jeszcze jaką, ale prawdopodobnie będzie to odmiana z Syngenty Neoma. Jeśli dobrze pamiętam, mam nadzieję, że nie przejęzyczyłem się. Neoma. A dlaczego na jedną odmianę? No bo jednak na tych osiemnastu hektarach można by było pokombinować nad, nad, z dwiema odmianami, trzema odmianami. Tylko że jest to nasz pierwszy rok słonecznika, więc chcemy jedną odmianę posiać, żeby później nie było takiego problemu, że na przykład e, pojedziemy kosić, ta odmiana będzie już fajna do koszenia akurat, możemy to już sobie kosić, a nad z drugą musimy poczekać jeszcze z półtora tygodnia, bo, bo jeszcze dojrzewa, tak? Więc po prostu w tym roku jedna odmiana, a dopiero w przyszłym roku będziemy kombinować coś e, może nad innymi odmianami. Jakiś czas temu przyjechał do nas pszenmix. E, jest to jakieś tam uzupełnienie białka, bo piętnaście procent bodajże e, białka tutaj mamy, ale nie jest to główny komponent, komponent paszowy, który by zastąpił nam soję. I tutaj mm, pojawiają się pytania, czym zastąpić soję w momencie, gdy kosztuje ona ponad dwa tysiące czterysta netto.
Zastanawialiśmy się nad może tutaj grochem, może łubinem, może czymś innym. Gdzieś tam widziałem na O L X-ie coś z fasolą, więc szukamy po prostu jakiegoś rozwiązania. Jeżeli ktoś z Was ma na przykład groch i chciałby go sprzedać, to śmiało piszcie w komentarzach albo w opisie podam mail i możecie na mailu się odzywać. I tak samo jeżeli e, macie jakieś pomysły, czym dobrze w sumie można było tutaj zastąpić tą soję, to piszcie śmiało w komentarzach. A z tym grochem e, to na przykład, czy z łubinem, to bardziej chodzi tutaj oczywiście o większe ilości, no chyba że ktoś tutaj jest bliska i by chciał e, przywieźć sam, no to pewnie, ale wiecie, no tak na przykład po cztery tony to nie będziemy specjalnie jechać, no to trochę bez sensu. A jeśli ktoś ma z Was z większej ilości, na przykład całosamochodowe, to odzywajcie się, może się dogadamy, wspólnie transport jakiś znajdziemy i, i dobijemy targu. Zrobiłem dzisiaj pierwszą e, paszę tym włóknem, o którym mówiłem we wcześniejszym vlogu. I zaraz w sumie pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Klikniemy tylko sobie. Tak to mniej więcej wygląda. Włókna tego akurat dawałem jakieś siedemdziesiąt pięć kilogramów na tonę, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, coś takiego mniej więcej wychodziło. Eee, I póki co, eee, bo to jest, to jest drugi mieszalnik, ale pierwszy raz dopiero pokazuję. To jest drugi mieszalnik z tą paszą. I póki co w paszociągach przy tych siedemdziesięciu pięciu kilogramach tego włókna nie ma problemu z jakimś tam e, zawieszaniem się mieszanki, żeby w dozownika na przykład nie zlatywała, więc na razie jest ok. Docelowo będziemy próbować, no może nawet do stu pięćdziesięciu kilo e, sypać tego. A teraz drugim razem, e, za drugim podejściem, e, podczas robienia paszy gdzieś tak myślę sto kilo na tonę. Jak nie będzie problemu, to coraz więcej, coraz więcej. Dziureczka się zrobiła i trochę się kurzy, trzeba będzie to zakleić.